Odra opole górnik drugi Zabrze. wynik jeden do jednego. Przedstawiam trener wobec dwóch drużyn. Pan Andrzej Orzeszek Górnik zabrze oraz Zbigniew smórka. Od Pole. poproszę o refleksję, bo już zaczynając oczywiście od trenera gości, pan Andrzej Orzeszek. No co mogę powiedzieć? Na pewno cieszy punkt wywalczony na oczy, na liderze. Nie był to łatwy mecz dla nas. Szczególnie pierwsza połowa była taka dosyć niemrawa w naszym, w naszym wykonaniu. W drugiej, żeśmy się trochę przebudzili, zagraliśmy odważniej, stworzyliśmy kilka swoich e, sytuacji bardzo groźne. E, dwa, trzy stałe fragmenty zrzutów wolnych, niezłe uderzenia, ale bramkarz raz świetnie obronił, drugi raz minimalnie obok, obok słupka, po jednym z uderzeń z dystansu piłka też otarła się o słupek. Więc też swoje sytuacje mieliśmy, na pewno optyczna przewaga należała do, do Odry, która się utrzymywała przy piłce, która grała, posiadanie piłki miała, miała większe niż my, ale mówię, same posiadanie piłki to jeszcze nie znaczy, że, że się mecz wygrywa. No ja mogę przede wszystkim pogratulować moim chłopakom i, i być zadowolony z tego punktu, jak powiedziałem wcześniej, wywalczonego tutaj na trudnym terenie i tyle. Dziękuję bardzo. Pan trener Zbigniew Na pewno już ta pora pogody powoduje, że drużyna, która prowadzi grę, ma bardzo ciężko. Natomiast po strzeleniu bramki mieliśmy w pierwszej połowie 100% sytuacje. Były momenty, gdzie niepotrzebnie graliśmy bojaźliwie. Natomiast muszę pogratulować moim zawodnikom dzisiaj jednej rzeczy, bo takiego zespołu oczekuję. Otóż nawet grając w dziesiątkę 8 czy 10 minut graliśmy na połowie przeciwnika, stworzyliśmy sytuację. Ech, czasami tego ludu szczęścia brakuje. Na pewno już defensywna gra górnika, który był zadowolony z punktu, nawet w przewadze jednego zawodnika, doprowadził do tego, że nie, nie, udało się, nie udało się nic dołożyć. Natomiast determinacja moich zawodników, wola walki tutaj u siebie, chęć, pobudzenie po tej przypadkowej bramce, bo odbita piłka z rzutu wolnego, naprawdę stałe fragmenty gry były w strefie niebezpiecznej, bardzo groźne, ale odwizdywane różnie, będziemy to analizować. Natomiast no uważam, że dzisiaj zasłużyliśmy na zwycięstwo w tym spotkaniu i, i zdarzył się remis. Każdy walczy o punkty, każdy walczy o, o życie. Na pewno dla Górnika jest bardzo ważne też w tej widze się utrzymać. Do końca będzie walka i cieszę się, że w tej rundzie ta twierdza przez nikogo nie, nie została zdobyta i, i te ostatnie minuty pokazały, że ci zawodnicy zasługują na to, żeby być w tym klubie. Dziękuję.